Szczecin oficjalnie zaprezentowała skład przed rozpoczynającymi się rozgrywkami o Mistrzostwo pierwszej ligi. Nowy trener Pogoni mierzy wysoko.
Wewnątrz drużyny cele sobie stawiamy ambitne. Przede wszystkim jesienią gramy o punkty i tych punktów trzeba nazbierać. Tyle, żeby wiosną grać o miejsce, a, a miejsce nas interesują na pewno wysokie.
Wiceprezes klubu nie szczędził pochwał pod adresem nowych piłkarzy, ale i trenera.
Bardzo się cieszę, że z nami jest trener Sasal. Uważam, że jest to trener jeden z najfajniejszych, czy być może najlepszych trenerów dzisiejszego pokolenia. My go obserwowaliśmy, ja szczególnie z chłopakami, tworząc Pogoń, kiedy jeszcze razem graliśmy przeciwko sobie w Dolcanie. Doceniamy jego pracę w Koronie Kielce. Uważamy, że jest to trener, który ma myśl do grania ofensywnego, do grania z polotem i do tego, żeby ta drużyna w końcu wyglądała tak, jakbyśmy sobie wyobrażali.
Zawodnicy byli zgodni w swoich wypowiedziach. Jedni podkreślali, że najbardziej zależy im na kibicach i frekwencji na trybunach.
Ten okres przygotowawczy był bardzo krótki. Graliśmy z różnymi sparring partnerami. Czasami wyglądało to lepiej, czasami troszkę gorzej, ale bardzo optymistycznie podchodzimy do, do tego sezonu. Można powiedzieć, że z utęsknieniem czekamy na ten pierwszy mecz. Chcemy, aby, tak jak prezes tutaj powiedział, zapełnić te szczecińskie trybuny, jak to bywało w latach poprzednich. No, mam nadzieję, że stanie się to bardzo szybko, że już od pierwszej kolejki kibice zaczną przychodzić, uwierzą w nas i pomogą nam wygrywać każdy kolejny mecz.
A sprawa najważniejsza na, na tej chwili dla, dla naszego Pogoni to jest kibica. Bo uważam, że mimo wszystko my jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do tego, ale bez kibica nie dam rady. Pewno my mamy celu, tak jak pan trener powiedział przez chwilę, e, chcemy walczyć o każdy mecz, o każdy punktu, ale w tej chwili nam jest bardzo potrzebna pomoc naszych kibica. Ja pamiętam bardzo dobrze, jak to był tutaj sześć pięć lat temu, jak tu grał. E, pamiętam, że tam był kilka protestów, ale zawsze kibice byli z nami.
A nowi portowcy oszczędni w wypowiedziach, ale cieszyli się, że mogą grać w Szczecinie.
Tak, bardzo mi się podoba miasto, bardzo mi się podoba y, to, że no, tak licznie tutaj przybyliście wszyscy. Widać, że bardzo dużo osób interesuje się tutaj piłką. Y, No i mam nadzieję, że będę mógł tutaj zostać dłużej.
Dzień dobry. I like
Podoba mi się Szczecin i cieszę się, że mogę tu być.
in Szczecin.